Ten tydzień będzie bardzo ważny dla polskiej waluty z tego powodu, że mamy w środę posiedzenie amerykańskiego Fedu, wokół którego będzie się koncentrowała uwaga globalnych rynków. Przypomnę, że Fed do tej pory był bardzo jastrzębi w swoich przekazach. W Jackson Hole, na sympozjum Jackson Hole prezes Powell powiedział wyraźnie, że inflacja pozostaje kluczowym tematem dla Fedu i trzeba coś z nią zrobić, tak? Czyli że ona musi być niższa. W związku z tym tak naprawdę rynek oczekuje i oczekuje, sądzę, że słusznie, tego, że to jastrzębie nastawienie zostanie podtrzymane. I tutaj myślę, że zobaczymy trzecią z rzędu podwyżkę stóp procentowych o 75 punktów bazowych właśnie teraz w środę i zobaczymy też komunikat sugerujący czwartą tego typu podwyżkę w listopadzie. Natomiast to, co jest ważne teraz dla rynków, to to, że oczekiwania są takie, że w przyszłym roku poziom stóp procentowych nie wzrośnie w USA. I to moim zdaniem może być podejście mylne. Sądzę, że to, co teraz zobaczymy na Fedzie, być może da preteksty ku temu, żeby właśnie te oczekiwania zmienić. A jeżeli tak, to dolar może być dalej silny na wielu układach i to będzie rzutowało też na sytuację wokół złotego. W ostatnim tygodniu polska waluta była względnie stabilna. To wynikało też ze stabilizacji na rynku euro-dolara. W ogóle wokół tej pary robi się ciekawie, bo tak jak jastrzębi jest Fed, tak pomału jastrzębi staje się też Europejski Bank Centralny. Dzisiaj uwagę moją zwrócił komentarz głównego ekonomisty tej instytucji, pana Filipa Lane'a, który dał do zrozumienia, że Europejski Bank Centralny będzie dokonywał podwyżek także w przyszłym roku i że EBC ma świadomość, że to może doprowadzić do poważniejszej recesji, ale inflacja jest ważna. I to jest o tyle ciekawy właśnie przekaz, że do tej pory EBC mówił nieco inaczej. Natomiast sądzę, że w tym tygodniu, no niestety, ale euro ulegnie dolarowi, więc Istnieje ryzyko, że my spadniemy na parze euro-dolar poniżej poziomu 0,9863, to jest ten dołek tutaj z paru tygodni. I w takim układzie spadający euro-dolar, właśnie jastrzębi Fed i tak dalej, to może nam złotego osłabić, więc dolar złoty może się przebić przez poziom 4,75 i pójść na 4,80. Z kolei euro złoty mógłby się przebić powyżej poziomu 4,74. Co jest ciekawe, to to, że w tym tygodniu zobaczymy dane gusowskie odnośnie sierpnia, sytuacji w sierpniu w gospodarce. Te dane mogą być dobre i pojawia się coraz więcej głosów, które mówią o tym, że być może to, że Rada Polityki Pieniężnej wysyła sygnały co do zakończenia cyklu podwyżek, że to może być błędne. Biorąc też pod uwagę to, co się chociażby dzieje właśnie wokół EBC-u czy wokół Fedu. Więc taki sygnał może powodować, że właśnie dodatkowo osłabia naszego złotego.